Kari ma dzisiaj wolne. Bądź uważny, Walter, i zadbaj o piekarnię, okej? Liczymy na ciebie. Chcesz zjeść loda? Walter, za tobą! Och nie! Dinozaur straszy mieszkańców. Dinozaur atakuje nasze miasto. Tam jest. To jest T-Rex.
Oh.
Uwaga! On chyba chce się po prostu pobawić z tobą.
Hmm. Aha. Ha. Hey, hey.
Mamy cię!
Huh? Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
Chyba jest głodny.
Hey. Hmm. Ha. Hey. Ha.
Może chce się z tobą zaprzyjaźnić, superciężarówko.
Hey.
Pora na zabawę.
Hmm? Hmm. Ha.
Bawimy się w ganianego. Opowiadasz o dinozaurze, Walter?
Oh.
Spokojnie, przyjaciele. On jest przyjazny.
Ha.
Widzicie? Co tam zobaczyłeś, Walter? Jeszcze jeden dinozaur?
Hmm? Hmm.
Czy to mama dinozaur?
Hmm?
Pewnie cię wszędzie szukała.
Hmm. Aha.
Doskonale, przywołajmy ją. Głośniej. Mama nadchodzi.
Uh-huh.
Możemy być przyjaciółmi, nawet kiedy się różnimy. Do zobaczenia następnym razem. Wow, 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 chłopaki, a dokąd się tak spieszycie? A, szukacie wielkanocnych jajek? Już coś widzisz, Jerry? A może ty już znalazłeś, Karl? Powodzenia! Karl, zaczekaj, zatrzymaj się! Wow! Wybacz, że przeszkadzam, ale chyba ktoś potrzebuje super ciężarówki. O, biedne dzieciaczki nie mogą znaleźć żadnych jajek. Walter za dobrze je schował. Pomożesz im w poszukiwaniach? Ha, w końcu zabawa w chowanego to twoja specjalność. To będzie kaszka z mleczkiem. Już dobrze, dzieciaczki, superciężarówka już tu jest. Razem z Walterem znajdziemy wasze jajka. Okej, zacznijmy poszukiwania.
Widziałeś jakieś jajka, Walter? A ty, superciężarówko? Nic! Chwila, zobacz! Czekolada! O, dzieciaczki się zmęczyły. Jaki miły gest, superciężarówko. A może mógłbyś podwieźć dzieciaczki? Wow, jesteś super samochodem transportowym. Wskakujcie, dzieciaczki, superciężarówka was podwiezie. Czy możemy dalej kontynuować poszukiwania jajek wielkanocnych? Powodzenia w poszukiwaniu, dzieciaczki. Macie już coś? O, zobaczcie, superciężarówka znalazła jajka. Już sobie przypomniałeś, gdzie je schowałeś? W cukierni Carrie? A więc na co czekamy? Jedźmy tam! O nie, co jest nie tak z dzieciaczkami? Chyba masz rację, zobacz, jajka topią się pod wpływem gorąca. Superciężarówko, zrób coś! Użyjesz jednego ze swoich gadżetów? Świetny pomysł! Cofnijcie się trochę i zamknijcie oczy. Ten laser jest bardzo jasny. Wow, dobra robota, superciężarówko. Dzięki temu nie roztopią się, zanim dojedziemy do cukierni Carrie. Haha, już możecie otworzyć oczka. A teraz znajdźmy pozostałe jajka. Hurra, nareszcie mamy je wszystkie. Ale bez ciebie, Karol, nie znaleźlibyśmy ich. O, więcej łakoci? Dziękujemy ci, Kerry. Wszystkim życzymy wesołych świąt. Do zobaczenia! Dzisiaj sadzimy nowe drzewka w naszym pięknym parku. Świetna robota, Edna.
Oh. Ah. Hey.
Ben uczy dzisiaj w szkole. Chciał pokazać dzieciaczkom, jak rosną roślinki. Ale dzieci są bardziej zainteresowane zabawkami niż lekcją Bena. Ktoś musi zaprowadzić tam porządek.
Oh. Hmm. Mm. Oh. Mm?
To jest totalny chaos. Superciężarówko, zrób coś!
Hmm. Aha. Ha. Ha. Aha.
Okej, dzieciaczki, teraz skupcie się. Ben ma dla was coś do pokazania. Pokażemy wam, jak rosną kwiatki. Ben zaraz wsadzi ziarenko do tej doniczki i wszyscy ujrzycie, jak rośnie roślinka.
Ah. Oh.
O nie, co się dzieje? Czemu nie rośnie? Ben mówi, że kwiatki potrzebują nie tylko wody, ale też słońca.
Hmm. Hmm.
Ale przecież jesteśmy w szkole.
Mm-hmm.
Tutaj nie ma słońca. Tylko żarówki na suficie.
Hmm.
Co? Masz jakiś pomysł?
Aha.
Ah.
Aha, użyjesz swojego superreaktora, żeby imitować ciepło słońca i jego blask.
Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
Wow, nie wierzę własnym oczom. Ten kwiatek wyrósł! Tak! Dobra robota, superciężarówko. Nasz kwiatek urósł w całości. Dzisiaj z rana wykopałeś dziurę, gdzie możemy zasadzić nasz nowo wyrośnięty kwiatek. Ekstra! Wow, to była super ekstra lekcja! Mamy idealny dzień na wycieczkę szkolną do parku. Gra w piłkę też jest super. O, ktoś tu nie chce się podzielić. On jedzie z tą piłką do parku. Gdzie on się podział? Lili, szybko, lepiej zawiadom superciężarówkę.
Hey.
Hej, chłopaki, super zabawa, ale teraz potrzebujemy twojej pomocy, superciężarówko.
Hey.
Pomożesz, Karl?
Uh-huh. Uh-huh.
Superciężarówka już tu jest. Czy coś widziałaś, Lili? Głowa do góry, superciężarówka znajdzie go.
Huh? Huh? Oh. Huh?
Tam, to pewnie on.
Aha. Hey. Huh? Hey. Huh?
To jednak nie on. Ten park jest taki wielki.
Hmm.
Może powinieneś się transformować?
Mm-hmm. Hmm. Ah. Ha.
Wyścigówka? Świetny pomysł.
Aha.
On musi gdzieś tu być.
Ha. Mm. Uh-huh. Oh. Huh? Oh.
O, tam jest! Na moście!
Oh. Uh-huh.
Już dobrze, maleńki. Super wyścigówka zabierze cię do domu. Nasz samochodzik w końcu się podzielił piłką. O nie, piłka utknęła na drzewie.
Ah.
Mógłbyś ją zdjąć, super wyścigówko? Dalej, super wyścigówko, strąć ją!
Uh-huh.
A może użyjesz swojego gadżetu?
Hey. Uh-huh. Hmm.
Proszę bardzo! Teraz możecie grać razem. W grupie jest zawsze fajniej. Prawda, super wyścigówko?
Uh-huh.
Dziękujemy ci, super ciężarówko, że nauczyłeś dzieciaczki dzielić się. Lili ma dla ciebie tego loda. Podzielisz się? Haha!